Witajcie, witajcie moje kochane matsmerficzki. Miało być bardziej entuzjastycznie, jest bardzo entuzjastycznie. Witajcie moi drodzy. Słuchajcie, tęskniłem za wami, dawno się nie widzieliśmy. Swoją drogą, nie w porządku, że ja was nie widzę, a wy mnie widzicie, no ale nieważne. Napiszcie do mnie, słuchajcie, na Instagramie, jak oglądacie yy, i jak wam się ogląda w ogóle matwujka, czy w ogóle filmiki są w spoko, czy są do dupy. Słuchajcie, iloczyn i iloraz potęg o jednakowych podstawach. Ciąg dalszy potęgowania, później będzie pierwiastkowanie. Słuchajcie, bardzo, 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 bardzo ważne tematy. Bardzo, naprawdę, słuchajcie. A według mnie jeszcze w dodatku bardzo, bardzo łatwe, więc szkoda w ogóle ich tego nie ogarniać. E, ostatnio powiedzieliśmy sobie, <laughs> ostatnio, uwielbiam to sformułowanie ostatnio, to znaczy na pewno na poprzednim filmiku i na pewno dostaniecie tutaj takiego y, linczka, jak to się mówi, kurwa, na kartę. No więc karta będzie odnośnie poprzedniego tematu i gdzie było o potędze, gdzie, gdzie? No właśnie, gdzie mówiliśmy o tym, jak potęgujemy, co to jest w ogóle potęga, a teraz powiemy sobie o iloczynie i ilorazie potęg o jednakowych podstawach. No i teraz najtrudniejsze. Co to kurwa jest iloczyn i co to jest iloraz? Wiem, że Wam się to myli, więc przypomnę, iloczyn. Iloczyn to jest wynik mnożenia, a iloraz to jest wynik dzielenia. Iloczyn mnożymy, iloraz dzielimy. No i teraz słuchajcie, wyobraźcie sobie, że mamy coś takiego. dwa do potęgi trzeciej razy dwa do potęgi, yy, nie wiem, czwartej równa się. I teraz zobaczcie, dwa do potęgi trzeciej, mówiliśmy sobie, że to jest dwa razy dwa razy dwa, tak? Czyli mnożymy przez siebie trzy dwójeczki, tak? Czyli dwa do potęgi trzeciej to jest dwa razy dwa razy dwa. Z kolei dwa do potęgi czwartej to będzie iloczyn czterech dwójek, czyli dwa razy dwa razy dwa. No i w efekcie, słuchajcie, co uzyskaliśmy, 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 uzyskaliśmy. Zobaczcie, ile mamy tych dwójek? No trzy i cztery, co w sumie daje nam siedem dwójek. Czyli skąd się to siedem wzięło? To siedem, słuchajcie, to jest nic innego jak trzy plus cztery. Czyli jeżeli mnożymy, to potęgi się po prostu dodaje. A jeżeli byśmy sobie, dajmy na to, podzielili, czy ja napiszę to dwa do ósmej przez dwa do trzeciej, czy ja napiszę to w postaci o u kreski ułamkowej dwa do ósmej przez dwa do trzeciej. Ja wolę w postaci kreski ułamkowej, bo łatwiej nam się to wydaje, łatwiej to dostrzec, łatwiej zauważyć. Zresztą zapisać chyba troszkę też. No dwa do ósmej to jest osiem dwójek mnożymy, czyli raz, dwa, trzy, czekajcie, może ja tu zapiszę. dwa do ósmej to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
Yy, dzielimy to przez dwa do potęgi trzeciej. O, dzielimy to przez dwa do potęgi trzeciej, czyli dwa razy dwa razy dwa. No i teraz zobaczcie, mogę przy dzieleniu normalnie redukować sobie, czy tam mnożeniu o licznik i mianownik. Skróciły mi się trzy dwójeczki i co mi zostało? Zobaczcie, ile tych dwójek u góry zostało mi? Zostało mi tych dwójek pięć. I skąd ta piątka? No słuchajcie, ta piątka to jest nic innego jak osiem minus trzy, czyli przy dzieleniu potęgi się odejmuje, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc mógłbym Wam zapisać takie dwa wzorki. Może jakiś ładny kolorek weźmiemy, słuchajcie, fioletowy, a co? A do potęgi m razy a do potęgi n, czyli a to znaczy jakaś tam podstawa. I jeżeli mamy tą samą podstawę, bo tu i tu jest a, to i mnożymy przez siebie te potęgi, jeżeli mnożymy przez siebie te liczby, to potęgi się dodaje, czyli mamy m plus n. W przypadku, gdy mamy dzielenie, czy ja to zapiszę w ten sposób, przez dwukropek, czy ja to zapiszę przez kreskę ułamkową, to przy dzieleniu potęgi po prostu odejmujemy i o tym musicie pamiętać, tak? No więc mamy tak, dziewięć do ósmej razy dziewięć do dziewiątej, dziewięć do dziewiątej razy dziewięć do ósmej, to jest dziewięć do potęgi dziewięć plus osiem, czyli dziewięć do potęgi siedemnastej. Tutaj mnożymy sześć do potęgi siódmej razy sześć razy sześć do potęgi ósmej. To jest sześć do potęgi. Teraz uwaga, jeżeli nie jest napisane jaka jest potęga, to Wy na pewno pamiętacie, jak ja Wam mówiłem, że to jest jeden. Czyli to jest siedem plus jeden plus osiem. Jak do siebie to dodamy, to mam siedem plus jeden to osiem, osiem plus osiem to jest szesnaście. No i dalej mam na przykład jeden i trzy czwarte do potęgi dziesiątej. Podzielić przez jeden i trzy czwarte do potęgi trzeciej. No i tutaj mamy ewidentnie dzielenie. Jak dzielimy, to potęgi sobie będziemy odejmować, czyli dziesięć minus trzy, co daje nam jeden i trzy czwarte do potęgi siódmej. Może dodajmy coś jeszcze więcej od siebie. Jeżeli miałbym trzy do czwartej razy trzy do drugiej razy trzy do piątej, no to jest trzy do potęgi cztery plus dwa plus pięć, czyli cztery plus dwa to sześć i jeszcze pięć to będzie mm, chyba jedenaście, czyli trzy do jedenastej. Ale gdybym napisał trzy do piątej razy trzy razy albo podzielić przez trzy do trzeciej, to zobaczcie, najpierw zrobimy sobie tak, jak tu jest nie mam potęgi, to znaczy, że jest jedyneczka, czyli mam trzy do potęgi pięć plus jeden i jeszcze podzielić przez trzy, czyli minus trzy, tak? Czyli to jest trzy do sześć minus trzy, czyli trzy do trzeciej. Tutaj nie mamy, zobaczcie, nawiasu, więc wykonujemy wszystko po kolei od lewej strony. Gdybym na przykład ten przykład troszeczkę y, zmienił i wyglądałoby, zobaczcie, to w ten sposób, E, czekajcie, żeby było to tak samo. O, tylko że ja tutaj, słuchajcie, zrobię nawias. I teraz zobaczcie, co to oznacza. To oznacza, że najpierw muszę wykonać działanie w nawiasie, czyli tu mam trzy do piątej, tak? Razy i teraz wykonuję działanie w nawiasie trzy do pierwszej przez trzy do trzeciej, czyli potęgi odejmuję, czyli od jedynki odejmuję trzy i mam trzy do piątej razy jeden minus trzy to minus dwa, czyli mam razy trzy do minus drugiej. A ponieważ teraz już mam mnożenie, to potęgi się dodają, czyli pięć plus minus dwa, czyli minus dwa, czyli zostaje mi trzy do potęgi trzeciej. I iloczyn sześć do ósmej razy sześć do piątej to jest po prostu co? No sześć do ósmej razy sześć do piątej, potęgi się nam dodają, czyli osiem plus pięć. osiem plus pięć to zdecydowanie jest trzynaście, sześć do potęgi trzynastej. Dalej, o, no właśnie, troszkę wreszcie ciekawiej. trzydzieści dwa razy dwa do siódmej razy dwa do piątej, czyli mamy tak, trzydzieści dwa musimy zapisać w postaci odpowiedniej potęgi. No nie wiem, czy pamiętacie, ale tak, dwa do pierwszej to jest oczywiście dwa, dwa do drugiej to jest cztery, dwa do trzeciej to jest osiem, dwa do czwartej, czyli jeszcze razy dwa to szesnaście, dwa do piątej to jeszcze razy dwa, czyli trzydzieści dwa, dwa do szóstej to jeszcze razy dwa, czyli sześćdziesiąt cztery, dwa do siódmej to jeszcze razy dwa, czyli sto dwadzieścia osiem, dwa do ósmej, czyli jeszcze razy dwa, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć, dwa do dziewiątej, czyli pięćset dwanaście i dwa do dziesiątej to tysiąc dwadzieścia cztery. No mi się wydaje, że to Wam w zupełności wystarczy. No więc zamiast trzydziestu dwóch możemy napisać, że trzydzieści dwa to jest dwa do potęgi piątej razy dwa do siódmej i razy dwa do piątej. Potęgi, ponieważ mnożymy tutaj, potęgi nam się dodają, czyli mam pięć plus siedem plus pięć. Dwie piąteczki dają nam dziesięć i siedem, czyli będzie siedemnasta potęga. Później mam podpunkt C na przykład, czyli sto dwadzieścia osiem razy osiem przez dwa do szóstej. Czyli zobaczcie, sto dwadzieścia osiem szukam, a to jest tutaj, czyli, yy, czyli dwa do siódmej razy osiem to dwa do trzeciej i podzielić przez dwa do szóstej. Czyli mamy najpierw mnożenie, czyli dodaję siedem i trzy, a później dzielę, czyli odejmuję jeszcze sześć, tak? Czyli siedem plus trzy to dziesięć, dziesięć minus sześć to cztery, czyli mamy dwa do potęgi czwartej. No i jeszcze dwadzieścia siedem razy trzy do dziesiątej podzielić przez trzy do siódmej. dwadzieścia siedem to jest trzy razy trzy to dziewięć i razy trzy to dwadzieścia siedem, czyli to jest trzy do potęgi trzeciej, razy trzy do dziesiątej przez trzy do siódmej, tak? Czyli najpierw dodajemy trzy i dziesięć, a później odejmujemy siedem. trzynaście minus siedem to zdecydowanie sześć. No i coś zaczyna się wreszcie dziać. Mamy tak, dwa do potęgi jedenastej podzielić przez, i tutaj mam dwa do potęgi szóstej razy dwa do drugiej, czyli potęgi się dodaje, czyli mam dwa do potęgi sześć plus dwa. No i w mianowniku mam dwa do potęgi drugiej. E, dwa do sześć plus dwa to jest, e, sześć plus dwa to jest osiem, tak? Czyli mam dwa do jedenastej podzielić przez dwa do ósmej przez dwa do potęgi drugiej.
U góry potęgi się odejmuje, bo mamy dzielenie, czyli jedenaście minus osiem. jedenaście minus osiem to jest trzy, czyli mam dwa do potęgi trzeciej przez dwa do potęgi drugiej. I tu znowu mamy dzielenie, czyli znowu potęgi się odejmuje, czyli mam trzy minus dwa, a trzy minus dwa to jest jeden, czyli to jest po prostu dwa. Wartość wyrażenia minus zero przecinek trzy. Dobra, przepiszmy sobie troszeczkę, ale troszeczkę od razu uporządkując. Na dole mam minus zero przecinek trzy do trzeciej, tak? Ponieważ minus jest do potęgi nieparzystej, więc on sobie zostanie, ale mam zero przecinek trzy do trzeciej. Tutaj ten minus jest do potęgi parzystej, więc on nam zniknie i będę miał zero przecinek trzy do drugiej. Razy, tu jest minus do potęgi trzynastej, czyli do potęgi nieparzystej, więc on nam zostanie, ten minusik. A na dole mam minus zero przecinek trzy do siódmej, czyli też do nieparzystej, czyli on też nam zostanie, tak? No i teraz te minusiki, które są u góry i na dole, one nam się skrócą. Tak samo w sumie tutaj ten minusik z tym minusikiem. No więc wynik wiemy, że na pewno będzie dodatni. No i może słuchajcie, zrobimy to w ten sposób, że zapiszemy sobie to pod jedną kreską ułamkową, no bo to w końcu jest mnożenie, wszędzie mamy mnożenie. Czyli u góry mam zero przecinek trzy do pierwszej, no bo tu jest jeden, razy zero przecinek trzy do trzynastej, a na dole mam tak, zero przecinek trzy do trzeciej razy zero przecinek trzy do drugiej razy zero przecinek trzy do siódmej, tak? Czyli u góry mamy mnożenie, czyli dodajemy, czyli będziemy mieli zero przecinek trzy, jeden i trzynaście to czternaście. Na dole mamy też tylko mnożenie, e, czyli mamy zero przecinek trzy do trzeciej i do drugiej to do piątej i do siódmej, czyli do dwunastej. Czyli mam zero przecinek trzy do potęgi dwunastej. Tutaj sobie dzielimy, czyli potęgi nam się odejmą, czyli mam zero przecinek trzy do drugiej, a to będzie zero przecinek trzy razy zero przecinek trzy, czyli trzy dziesiąte, zobaczcie, razy trzy dziesiąte, to jak nic będzie dziewięć setnych, czyli zero przecinek zero dziewięć. No i ostatnie, hmm, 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 uhuhu, oblicz, ile to jest, zobaczcie, no hmm, to jest bardzo dobre pytanie. E, zobaczcie, u góry mam same potęgi nieparzyste, prawda? Czyli mam minus jeden, minus jeden i minus jeden. E, czyli, zobaczcie, wynik pierwszego to jest minus jeden, później znowu jest do potęgi nieparzystej i znowu jest do potęgi nieparzystej e, i znowu jest do potęgi nieparzystej, prawda? Natomiast na dole, w mianowniku, wszystko jest minusy, minus jeden jest za każdym razem podnoszony do potęgi parzystej, czyli uzyskujemy same jedynki, tak? Jeżeli chodzi o mianownik, to szczerze mówiąc nieważne, ile tych jedynek jest, bo jeżeli te jedynki pomnożę przez siebie, to i tak na pewno będzie jeden. Natomiast dosyć ważne jest to, co jest w liczniku, dlatego że wyszło nam wszędzie, że to jest minus jeden. I teraz pytanie, ile tych minus jedynek jest. Jeżeli tych minus jedynek jest nieparzyście, no to wynik będzie minus jeden, ale jeżeli tych minus jedynek jest parzyście, to wynik będzie Dodatni, bo ten minusy nam się po prostu wszędzie zredukują, tak? No i teraz zobaczcie, my kończymy na potędze dwa tysiące trzydzieści trzy. I teraz zobaczcie, jak sprawdzić według mnie najszybciej, najłatwiej i ile mamy tych, yy, tych liczb, tych minus jedynek u góry. Zobaczcie, gdybym na przykład ograniczył się tylko i wyłącznie do tych dwóch, zobaczcie, o, to potęga jest pierwsza jeden, a druga jest trzy. Jeżeli dodam do siebie jeden plus trzy to jest cztery, cztery na dwa daje nam dwa, czyli mamy dwie minus jedynki, prawda? A gdybym na przykład brał pod uwagę te trzy, zobaczcie, to dodaję pierwszą potęgę i ostatnią, czyli jeden plus pięć, podzieliłbym to na dwa, sześć podzielić na dwa to jest trzy, to znaczy, że mam trzy liczby, prawda? No więc jeżeli chcę wziąć pod uwagę wszystkie, które mam pod, tutaj do dyspozycji, dodaję je do jedynki, dwa tysiące trzydzieści trzy i dzielę na dwa. jeden plus dwa tysiące trzydzieści trzy to jest dwa tysiące trzydzieści cztery i teraz dwa tysiące trzydzieści cztery na dwa to będzie tysiąc siedemnaście. Czyli mam tysiąc siedemnaście minus jedynek, czyli jest ich nieparzyście, czyli wynik na pewno zostanie nam minus jeden, czyli to będzie minus jeden przez jeden, czyli minus jeden. To tyle, jeżeli chodzi, słuchajcie, o iloczyn i iloraz potęg o jednakowych podstawach. Zapraszam Was na kolejne yy, potęgowanie, na kolejne filmiki. Trzymajcie się, matsmerficzki moje, pa, pa.